Radio Tychy.
Minęła godzina 18. Zapraszamy na rozmowę Radia Tychy. Ja się nazywam Janek Cofała, a ze mną już gość w studiu Wojciech Ciuraj. Dobry wieczór, witam cię serdecznie.
Cześć, dzień dobry, dobry wieczór.
To już kolejny raz, kiedy możemy cię gościć. Dzisiaj wyjątkowa okazja. 20 lat temu wydarzyła się wielka tragedia w Katowicach na targach międzynarodowych, a ty dzisiaj w premierze pokazujesz nam utwór, który nawiązuje do tamtych wydarzeń.
Tak, zgadza się. Pocztówka, która nie chce dotrzeć. Kompozycja, która jest takim trochę pomnikiem upamiętniającym to wydarzenie, upamiętniającym ofiary i myślę, że takim małym dziełem sztuki, tak mam nadzieję, ktoś będzie myślał o tym utworze, który służy do utrwalania takiej ciepłej pamięci o tych, których już po prostu z nami nie ma.
Jak ty pamiętasz ten dzień? Bo wszyscy go jakoś tam pamiętamy. Dla ciebie to pewnie też było wstrząsające. Czy masz jakieś osobiste doświadczenia? Ktoś, kogo znałeś, tam był na przykład? Czy ty potraktowałeś to jako wydarzenie, które nas dotknęło jako społeczność?
Nikt z moich bliskich, czy z jakiegoś takiego mojego otoczenia nie został właśnie jakoś poszkodowany, czy no po prostu nie zginął w tym strasznym wypadku. Natomiast no, ja pamiętam to wydarzenie. Byłem wtedy no, dużo młodszy niż teraz, miałem 12 lat, byłem w szkole podstawowej, ale mocno się wryło w pamięć mi właśnie to wydarzenie. Pamiętam takie wspólne rodzinne czuwanie przed telewizorem, taką atmosferę poruszenia i myślę, że to jest takie wydarzenie, które się utrwaliło w naszej takiej zbiorowej, społecznej pamięci tutaj na Śląsku i każdy ma jakieś wspomnienie związane z tą katastrofą. Nawet jak rozmawiałem z troszkę młodszymi moimi kolegami, koleżankami, choćby właśnie tutaj przy nagraniu tego utworu, to oni także pamiętają to wydarzenie. Dziś jesteśmy bombardowani taką ilością newsów z całego świata w zasadzie, ale takie rzeczy właśnie z nami zostają, bo to było coś takiego bliskiego, tak sądzę, i to też no, zainspirowało mnie trochę do napisania tego utworu.
Ja cię jeszcze trochę przedstawię. Ty jesteś kompozytorem, multiinstrumentalistą, wokalistą, tekściarzem, producentem, ale jednocześnie jesteś historykiem. Ja się zastanawiałem na początku dzisiaj, czy ty się nie bałeś tego tematu i czy to, że jesteś historykiem, jakoś ci pomogło w tym?
Bardzo się bałem tego tematu.
Po pierwsze dlatego, że nie byłem osobiście doświadczony przez tę tragedię. Ja byłem takim obserwatorem po prostu poruszonym te wiele lat temu, 20 lat temu. No i ciężar gatunkowy też takiego projektu jest ogromny. To jest żywe wspomnienie, żyją bliscy ofiar, wiele osób o tym pamięta, wiele osób czekało też na tę okrągłą 20. rocznicę i sądzę, że przy tego typu utworach bardzo dużo rzeczy może pójść nie tak. Czy moje wykształcenie mi trochę pomogło? Być może, ale wydaje mi się, że tutaj takim szkieletem jednak tego przedsięwzięcia była jakaś taka zwykła ludzka wrażliwość bardziej niż warsztat, bo no, szukałem po prostu takich rozwiązań, takiej narracji, żeby faktycznie dotykać słuchacza, a niekoniecznie go tutaj jakoś przeładowywać informacjami po prostu.
To ja mam taką propozycję, zanim porozmawiamy o tym utworze trochę więcej, to może go posłuchajmy na początek, tak żeby słuchacze też wiedzieli, o czym mówimy. Pocztówka, która nie chce dotrzeć.
Radio Tychy.
Wojciech Ciuraj, Pocztówka, która nie chce dotrzeć. Wojciech Ciuraj dzisiaj z nami w studiu Radia Tychy. Premiera tego utworu, światowa premiera dzisiaj. Tym bardziej jest mi miło, że znalazłeś czas, żeby to właśnie w Radiu Tychy też o tym utworze opowiedzieć, o tym wszystkim, co jest z tym utworem związane. Ty jesteś specjalistą od trudnych tematów. No bo przecież wcześniejszy twój tryptyk o wydarzeniach śląskich, ale tu jest wyjątkowo trudno, bo to tragedia 65 osób, tragedia, która się wydarzyła w zasadzie na naszych oczach, bo 20 lat to w skali takiej historycznej to jest mgnienie oka. Kiedy wpadło ci do głowy, że trzeba uczcić ten dzień właśnie w taki sposób?
To zaczęło się kilka miesięcy temu i faktycznie tym razem w to przedsięwzięcie było zaangażowane więcej osób. Pomysł, żeby coś zrobić, coś muzycznego właśnie na tę okrągłą rocznicę, narodził się w głowie Maćka Zielińskiego, który jest pełnomocnikiem do spraw kultury prezydenta miasta Chorzowa. Maciek robi dużo właśnie fajnych koncertów, festiwali. Myślę, że taką gitarową energię wniósł do tej kultury w metropolii. No i on właśnie połączył mnie i Błażeja Jankowiaka, autora klipu.
Powiedział nam, panowie, może zróbmy coś i faktycznie zacząłem o tym myśleć. Propozycja wydała mi się bardzo niebezpieczna dla mnie po prostu, bo bardzo łatwo na takim temacie popłynąć, ale czułem, że to będzie coś ważnego i że chcę się zmierzyć z tą historią i no, zadziałaliśmy pod koniec zeszłego roku. Napisałem ten utwór, nagrałem i czekaliśmy tak na to dwudziestolecie, na tego 28 stycznia.
Przy takim temacie bardzo łatwo jest popłynąć w kierunku jakiegoś sentymentalizmu. Łatwo jest napisać tekst, który jest naszpikowany frazesami, jakimiś takimi oczywistościami. Tobie się udało uniknąć tych raf, tak mi się wydaje. Sam pomysł, żeby tu tą pocztówkę zaangażować, żeby zaśpiewać o skrzydłach. No te gołębie były tam symbolem. Nie każdy ma skrzydła, żeby wrócić do domu prostą drogą, tak śpiewasz. Choć z tego, co opowiadali gołębiarze, martwili się o swoje gołębie, bo zimą trudniej było im dotrzeć do domu, a niektórzy przyjechali z daleka. Ale wszystko się w twoim przypadku, w przypadku tego utworu dobrze skończyło i wyszedł wielowymiarowy, wydaje mi się, utwór, bo z jednej strony upamiętnia tę historię, to wydarzenie tragiczne, a z drugiej strony no, muzycznie jest taką perełką. Ja tak do tego podchodzę, chociaż słuchałem go parę razy dzisiaj. Nie wiem, czy można tak powiedzieć, czy ty tym utworem zaczynasz jakiś swój nowy etap może, bo ten utwór jest trochę inny niż wcześniejsze twoje utwory, które znam.
Tak, wydaje mi się, że to jest takie nowe otwarcie. Nie chcę mówić, że to jest już jakiś przedsmak kolejnej płyty, bo do tego daleko, ale faktycznie chciałem podejść do tego przedsięwzięcia trochę inaczej, zmienić trochę znowu swoje przyzwyczajenia, nie kopiować siebie, jakby szukać nowego języka trochę. Dalej to jestem chyba ja, ale no już taki po prostu z 2026, a nie taki z 2021. Też się zmieniam, chcę wierzyć, że się też rozwijam i no jestem bardzo zadowolony, jak muzycznie to wyszło, bo zagrałem sam na wszystkim oprócz perkusji i <laughs> jest to zawsze duży stres.
Niesamowita sytuacja.
Duży stres, no bo nie ukrywam, że nie jestem jakimś wybitnym basistą, czy nie wiem, wybitnym klawiszowcem i tak dalej. Jestem raczej gitarzystą i to rytmicznym, powiedziałbym, bardziej niż solowym, ale Wraz z upływem lat i też kolejnymi projektami myślę, że nabrałem takiej wprawy po prostu w aranżu. Jakoś lepiej sobie to wszystko wyobrażam i wydaje mi się, że dzięki temu nie muszę grać aż tak dobrze na wszystkim, żeby to wszystko ładnie po prostu się skleiło.
Jesteś bardzo skromny. A co ci każe podejmować te wyzwania, stawiać sobie te cele, powiedzieć sobie, nagram to sam, przecież współpracujesz z muzykami, grasz z nimi na koncertach, każdy chętnie by pewnie położył tam ten swój ślad, a jednak nie, robisz to sam. Dlaczego?
Trochę chyba właśnie z takiej chęci dalszego rozwoju. Ja złapałem się na tym parę lat temu, że współpraca z wybitnymi instrumentalistami mnie trochę rozleniwia. <laughs> No bo jak się ma za plecami takich turboskrzydłowych, no to człowiek nie musi aż tyle i nie chce przestać grać, nie chce przestać ćwiczyć. No a z drugiej strony mam też naprawdę olbrzymią radość z eksplorowania, powiedzmy, takiej pustej kartki papieru i faktycznie dopisywaniu tam wszystkich ścieżek samemu. To jest dla mnie fascynująca podróż. Ona trwa zawsze troszkę dłużej, ale czuję wtedy, że to jest takie bardzo moje i na koniec mam bardzo dużą satysfakcję.
Pocztówka, która nie chce dotrzeć. Dzisiaj premiera tego utworu. Temu utworowi towarzyszy również film. Ja celowo nie mówię teledysk, ale film. Powiedz coś o tym filmie, bo rano go jeszcze nie było. Pojawił się, ja już tu siedziałem w studio i gdzieś tu sobie coś grzebałem i mi wyskoczył. Ze wzruszeniem oglądałem te zdjęcia. Kto stoi za kamerą?
Za kamerą stał Błażej Jankowiak, myślę naprawdę wspaniały śląski filmowiec, twórca, scenarzysta, producent. Błażej ma na koncie naprawdę gigantyczną ilość takich dużych współprac z polskimi artystami, z OSTR-em, Kękę, z Behemothem, dużo nagrodzonych klipów, bardzo różnych, bo od właśnie takiej śmietanki polskiego hip-hopu po jakieś projekty metalowe, rockowe, dużo różnych, bardzo chętnie oglądanych na YouTube teledysków, a także zaczął też już nagrywać własne filmy. Także tutaj myślę, że to nazwisko będzie jeszcze wiele razy też przez Państwa googlowane w przyszłości.
Dla mnie to była też duża przygoda właśnie współpraca z jego firmą 9 Liter. Naprawdę fantastyczna ekipa filmowa i w zasadzie w jednym śląskim mieszkaniu udało się nakręcić dość wielowątkowy teledysk, wielowątkową opowieść taką, która pięknie klei się z moim utworem i razem dopiero, tak sądzę, te dwa elementy jakby upamiętniają tę katastrofę. Też nie ukrywam, że zdarzyło mi się wzruszyć, jak oglądałem ten klip, bo naprawdę przykuwa uwagę i tam ten minimalizm naprawdę jest ogromną siłą.
Trudno się z tobą nie zgodzić. Ja się zastanawiałem po pierwszych zdjęciach, po pierwszych kadrach, co tam się będzie dalej działo i za chwileczkę zrozumiałem, jaki jest ten koncept i lepiej tego się chyba nie dało zrobić. W tym filmie jest wszystko, znaczy są wszystkie emocje, jest smutek, jest samotność, jest rozpacz taka gwałtowna, ale na końcu jest nadzieja chyba, tak myślę. Gorąco zachęcamy słuchaczy do tego, żeby zajrzeli na YouTube'a, na Face'a, tam gdzie można już ten film zobaczyć. Myślę, że jeśli zdjęcia, jeśli film mogą muzyce pomagać, to ten utwór jest najlepszym tego dowodem. Ta współpraca tych mediów tu jest absolutnie wzorcowa. Ty się też tam pojawiasz, to wszystko jest smaczne, to wszystko jest przede wszystkim wzruszające. No dobrze. Skoro już tak trochę zahaczyliśmy o to, że to jest być może nowe otwarcie, to skorzystajmy z tego, że jesteś w studio i możemy chwilę jeszcze porozmawiać o tym, co u ciebie się dzieje. Bo ty cały czas nagrywasz, cały czas się pojawiają nowe utwory. Ledwo rok się nowy otworzył, to nowy utwór, ale w 2005 też był singiel i były koncerty. Czy w tym roku też planujesz grać, koncertować?
Tak, no nie ukrywam, że tutaj niewiele się u mnie zmienia pod tym względem. Jestem cały czas w biegu i cały czas coś się dzieje. Chciałbym teraz w tych ostatnich jeszcze ciemnych miesiącach, takich właśnie jak styczeń, luty, marzec, przede wszystkim pisać nową muzykę, bo z doświadczenia wiem, że to jest dla mnie dobry moment, żeby pracować sobie wieczorami.
Być może uda się zrealizować duży projekt na koniec tego roku, projekt w formie płyty. Ja już chyba nawet kiedyś anonsowałem tutaj w studiu, że marzy mi się nagrać taką płytę z okazji 80-lecia Grupy Janowskiej i wrócić jeszcze raz do tej niesamowitej, często odjechanej, psychodelicznej twórczości śląskich malarzy. No oprócz tego zbieram też utwory na kolejną płytę, która nie będzie żadnym większym konceptem, tylko po prostu zbiorem takich moich myśli i tego, co mi aktualnie w duszy gra. Przede wszystkim myślę w tej profesji, którą też się param, najważniejsze jest, żeby nie przestawać, cały czas nagrywać, cały czas ćwiczyć, cały czas koncertować, bo to jest jedyna droga, żeby faktycznie te pasje realizować i ten głód po prostu nakarmić.
Skoro już wspomniałeś o grupie Janowskiej, to przypomnijmy, że w 2024 roku wydałeś album Iluzja Dnia, gdzie na okładce jest jeden z obrazów z tej grupy, Erwin Sówka, legendarny malarz, który działał właśnie w tej grupie, cię zainspirował do tego, żeby ten album tak wyglądał. Nie wiem, czy nie pamiętam już, czy cię inspirował on bezpośrednio też przy nagraniach, ale pewnie tak, jak cię znam, to tak musiało być, bo to jest w tobie zawsze interesujące i ciekawe, że twoja muzyka nie pozostaje bez jakiegoś kontekstu. Ona ma gdzieś swoje miejsce fizyczne, mam wrażenie, za każdym razem i to jest piękne. Czy już szukasz takiego miejsca dla tego nowego projektu?
Sądzę, że to znowu będzie Śląsk, bo tyle lat już tutaj mieszkam, żyję i pracuję i jakoś mi się nie nudzi. Jest to miłość na całe życie i tak też patrząc zupełnie jakby w szerszym kontekście, Taco Hemingway niedawno wydał kolejną płytę o Warszawie, więc dlaczego nie?
No tak.
Mam wrażenie, że ten nasz kawałek ziemi jest ciekawszy i tych tematów jest więcej. Tutaj żyję, tutaj mieszkam, tutaj tworzę i to będzie pewnie dalej Śląsk.
Radio Tychy.
Wojciech Ciuraj dzisiaj gościem w naszym studiu, bo dziś premiera jego najnowszego singla, chociaż to tak, nie wiem, czy to dobrze brzmi, najnowszego utworu, Pocztówka, która nie chce dotrzeć, utwór, który został wydany w 20. rocznicę katastrofy na targach katowickich. A my rozmawiamy już o muzyce w ogóle, ale też tak sobie myślę, że ty przy tym wszystkim, przy tym twoim zabieganiu, przy tym braku czasu znajdujesz i tak czas na swoje pasje. W jakimś momencie się zorientowałem, że rower jest twoim drugim przyjacielem i I chciałem cię zapytać, kiedy ty zaczynasz sezon?
Już niedługo, szczerze mówiąc. Mój rower teraz wymaga pewnego remontu, bo troszkę go zajechałem tak naprawdę, to do połowy grudnia jeszcze mi się zdarzały jakieś przejazdy i muszę go troszkę zregenerować i póki co się posiłkuję rowerami metropolii, tymi żółtymi ciężkimi, ale mam nadzieję, że w lutym już wyjadę na szlak na swojej maszynie.
Mhm. Te rowery miejskie można potraktować tak treningowo trochę bardziej.
Tak, to są naprawdę potężne, potężne czołgi. No ale z kolei są mało awaryjne, mam wrażenie. Muszę je pochwalić, bo mam takie doświadczenie z poprzednich rowerów miejskich w Gliwicach i tutaj te metropolitalne są naprawdę nie do zajechania.
A powiedz, jak traktujesz te swoje rowerowe wycieczki? To jest trening, to jest wycieczka krajoznawcza? Co to jest dla ciebie?
Ja generalnie bardzo odpoczywam, uprawiając sport. Wycisza mnie to, pomaga mi się jakoś tak regulować po pracy i staram się w zasadzie momentalnie po 16 zamknąć laptopa i pędzić po prostu gdzieś coś poćwiczyć. Biegam też, jestem runmagedończykiem, więc staram się być ciągle w ruchu i utrzymywać właśnie dzięki temu w dobrej kondycji i ciało, i umysł.
Właśnie to taki budujesz swój obraz też w mediach społecznościowych, co jest bardzo pozytywne, bo to dobry przykład przede wszystkim. Choć ostatnio też byłem pod ogromnym wrażeniem twojego bicepsa, gdzieś tam widziałem. <laughs> Nawet przez moment pomyślałem, czy to nie był AI.
Nie, nie był to AI, nie był to AI. No trochę przycisnąłem teraz w tym sezonie jesienno-zimowym faktycznie.
Naprawdę szacun, bo ja gdzieś tam raz w tygodniu ćwiczę, no ale to bardziej po to, żeby się potem w miarę ruszać, a ty naprawdę poszedłeś grubo. Ale no tak chyba trzeba, żeby się dobrze czuć, żeby mieć potem siły na takie artystyczne różne przygody. Jeszcze są jakieś sporty, które lubisz, które...
Jestem wielkim kibicem piłki nożnej, ale no teraz to już raczej jestem pod tym względem bierny. No, oglądam sobie niż gram. Nie mam raczej tutaj w mieście, w którym mieszkam, jakiejś paczki, z którą bym sobie kopał. No i to chyba tyle. Piłkę bardziej hobbystycznie w zasadzie niż aktywnościowo, ale łapię się na tym, że jak tego sportu jest dużo, to mam więcej siły właśnie też na te inne działania i jakoś tak pomaga mi to bardziej wyciskać dobę.
Mhm. A zimowo też się realizujesz gdzieś jakieś narty, czy deska, czy skitury ostatnio bardziej modne są?
Nie, nie, akurat to nie moja para kaloszy. W dzieciństwie tak zwany dupolot i to jest szczyt jakby tutaj moich osiągnięć, jeśli chodzi o sporty zimowe.
No bo też nie było kontynuacji. W dzieciństwie miałeś śnieg jeszcze pewnie gdzieś tam na tych górkach, a teraz przez 20 lat nie było śniegu i na nowo teraz w tym sezonie się on pojawił. Dlatego tak pytam.
Radio Tychy.
Wojciech Ciuraj i mieszkam w walizce. Tak, to piękny utwór też. Tak się zastanawiam, że tak myślę, że ty jesteś depozytariuszem takich dawnego podejścia do robienia muzyki, ale nie w sensie technicznym, tylko w sensie roli muzyki w życiu człowieka, bo no, każda płyta, każdy utwór niesie za sobą jakiś ładunek emocji. Kiedy ty się, czy był taki moment, że ty się zorientowałeś, że muzyka właśnie taka powinna być i czy po prostu tak zawsze było i nie wyobrażasz sobie inaczej, żeby napisać piosenkę tylko dla fanu?
Wydaje mi się, że to się zaczęło, kiedy sam zacząłem słuchać po prostu muzyki i tak patrząc wstecz, to wydaje mi się, że właśnie takie utwory mi się podobały zawsze. I chyba stąd takie też staram się pisać, bo po prostu lubię takich słuchać i no mam nadzieję, że słuchacze także gdzieś tam tę moją drogę lubią albo po prostu jakoś idą ze mną. Tak czuję i tak robię. Raczej nie kalkuluję. To nie jest tak, że zawsze się tak jakoś napinam, żeby coś tutaj wysokiego z siebie wykrzesać.
Mhm.
Robię to naturalnie i myślę, że to jest najważniejsze, żeby po prostu być sobą i nie kalkulować.
Absolutnie, to jest najważniejsze. Chociaż czasem mi się wydawało, tak było przy Kończy się kurs, nie wiem, czy to dlatego, że ten film był taki, a nie inny, że tu starałeś się być trochę bardziej taki luźny, taki swobodny, ale i tak gdzieś tam <laughs> to drugie dno się pojawiło i że ty bez tego chyba jak bez tlenu nie potrafisz żyć w muzyce.
Tak, tak. Taki jestem i faktycznie nawet jeśli się nastawiam powiedzmy na singiel, tak to nazwijmy, to i tak mi wyjdzie prawie że tak jak zawsze.
<laughs> To jest akurat wielka, wielka zaleta twojej twórczości, tak sądzę. I tak wracam, zamykam to koło tej dzisiejszej premiery Pocztówka, która nie chce dotrzeć i tego filmu, bo tu jeszcze na jedną rzecz chciałem zwrócić uwagę naszych słuchaczy. Nie wiem, czy się ze mną zgodzisz, pewnie tak.
Po zobaczeniu tego filmu do utworu zdałem sobie sprawę, że oczywiście utwór jest konkretnie celowany i wspomina konkretne wydarzenie sprzed 20 lat, ale ma niezwykły ładunek uniwersalny, uniwersalizmu, czyli tak naprawdę może dotykać każdego w tych sytuacjach, które nas dotykają, bo każdego dotknie dramat, śmierć czyjaś, czasem samotność albo po prostu gorszy dzień. I ten utwór też jest o tym.
Tak, tak chciałem właśnie. Chciałem, żeby ta kompozycja miała też swoją siłę bez tego całego kontekstu. Bez kontekstu rocznicy, bez kontekstu katastrofy. Chciałem, żeby to była po prostu piosenka o tęsknocie, o tym, jak przeżywamy smutek, jak próbujemy mimo tych wszystkich negatywnych emocji czy bólu po prostu iść dalej. O tym jest pocztówka, która nie chce dotrzeć i no mam nadzieję, że trafi właśnie do tych, którzy potrzebują właśnie takiej opowieści.
Bardzo ci dziękuję. Moim i waszym gościem był dziś Wojciech Ciuraj. Bardzo dziękuję za to, że znalazłeś czas i zapraszam znowu.
Pięknie dziękuję, to zawsze jest ogromna przyjemność.
Radio Tychy.